Witajcie kochani bardzo serdecznie w naszym ostatnim spotkaniu w ramach recenzji komiksowych na ziemniaczanym polu komisarza Seva, jeżeli chodzi o miniserię komiksową Obi-Wan Kenobi, ponieważ dziś będziemy zajmować się piątym, finalnym zeszytem tejże miniserii komiksowej. I tak jak do tej pory podróżowaliśmy w pewien sposób po dwóch liniach czasowych, czyli stary Obi-Wan Kenobi przed epizodem czwartym, wspominający swoją przeszłość i jego przygody, czy to z okresu przed prequelami, czy też już bezpośrednio z okresu prequeli i Wojen Klonów. Tak dzisiaj przechodzimy do historii, można powiedzieć, bardziej jednolitej, która dzieje się tuż przed wydarzeniami z Nowej Nadziei, gdzie z jednej strony mamy Obi-Wana Kenobiego, który po raz kolejny funkcjonuje w społeczności, czy też powiedzmy na planecie Tatooine. Z drugiej strony widzimy przygody pewnego rodzaju sierżanta nisko postanowionego w armii imperialnej na planecie Tatooine, który otrzymuje zadanie od swojego przełożonego, aby odnaleźć zaginione racje żywnościowe, które zostały porwane przez Tuskenów w czasie burzy. Więc z jednej strony mamy ukazany aspekt, nazwijmy to militarny działań imperialnych na Tatooine, a z jednej strony widzimy nieudany atak na wioskę Tuskenów, którzy tak naprawdę wciągają imperialnych w pułapkę, wybijając wszystkich praktycznie co do nogi i tylko i wyłącznie udaje się przeżyć sierżantowi, który zostaje odnaleziony przez Obi-Wana Kenobiego. I z jednej strony mamy Kenobiego, który analizuje sytuację, widzi, co się dzieje, widzi, że Tuskenowie wygrali i stara się w pewien sposób przeżyć za wszelką cenę, szukając nowych części do uszkodzonego swojego domostwa podczas burzy. Z drugiej jednak strony odnajduje tego sierżanta poborowego w pewien sposób, który jest ranny i postanawia mu za wszelką cenę pomóc, co oczywiście spotyka się z pewnego rodzaju wrogością z jego strony, bo jest on całkowicie przerażony tym, że no, znalazł się w rękach jakiegoś czarodzieja, który sam tak nazywa w pewien sposób, bo rozpoznaje miecz świetlny u pasa Obi-Wana Kenobiego, ale który ostatecznie pokojowo, powiedzmy, ucieka z domu Kenobiego, wraca do jednostki, tam zostaje opieprzony z góry na dół, no i zdaje sobie sprawę w pewien sposób, że no, ten Ben może jednak nie był taki zły, ale oczywiście kontynuuje swoją służbę. I co jest, mamy tutaj jakby do czynienia z takim, powiedzmy, wątkiem, troszeczkę jak było w Rebelsach z Kalusem i Zebem, czyli chwilowy pokój, który kończy się uświadomieniem sobie, że Imperium no może nie jest jednak aż takie niezłe. Więc ten zeszyt, najlepiej zacząć od omówienia tego, że no niestety ma naprawdę kiepskie rysunki. To znaczy, o ile jeszcze plenery, dobór lokacji nie wyglądają absolutnie tak źle, tak momenty, gdzie widzimy szturmowców z całkowicie zmasakrowanymi twarzami, czy też nawet momentami Kenobi, to wszystko najzwyczajniej w świecie źle wygląda, chociaż same sceny na przykład batalistyczne są jak najbardziej w porządku. No i jeżeli chodzi jeszcze o sceny batalistyczne, jest tutaj jeden plus. Bardzo podoba mi się aspekt tego, że twórcy postanowili poświęcić nieco czasu na przygotowanie bitwy. Mamy tutaj sierżanta imperialnego, który rozdysponowuje swoich ludzi na dane pozycje, określa, co najpierw będą robić, co ma być zestrzelone, zastrzelone, zniszczone w pierwszej kolejności i potem wykonują ten plan. Oczywiście on nic nie daje, bo to jest pułapka, ale sam taki aspekt naprawdę cieszy mnie pod tym względem, że jest to dobrze napisane, jest to dobrze przemyślane i zrealizowane. Natomiast samo spojrzenie, samo ukazanie Kenobiego, tak naprawdę Kenobi jest tutaj bardzo dodatkową postacią, jeżeli chodzi o ten zeszyt, więc nie ma tutaj za bardzo nic do niego do dodania. Z drugiej jednak strony, oczywiście jest to jego przygotowanie do życia na Tatooine. Z drugiej strony ostatnie kadry pokazują nam tą jego świadomość, że nigdy tak do końca nie jesteśmy sami, że to już za chwilę koniec mojej drogi i tak dalej, i tak dalej, bo za chwilę czas na nową nadzieję. Moim zdaniem jest to zeszyt, który pojedynczo, jako pojedyncza historia działa całkiem nieźle, bym powiedział. Problem jest tylko taki, że nie za bardzo wpisuje się w koncepcję całej miniserii. Nawet nie mówię tutaj o dwutorowym opowiadaniu historii, tylko bardziej chodzi mi o to, że mieliśmy się skupić na postaci Obi-Wana Kenobiego. No teoretycznie mamy tutaj pokazane, że on nadal jest tym Jedi, że stara się pomóc, służyć i tak dalej, ale nie może, jakoś nie zachwyca mnie to nad koniec, chociaż jednocześnie muszę powiedzieć, że nie jest to absolutnie zły zeszyt. No gdyby te rysunki w pewien sposób były podratowane. Tak więc, tak wygląda piąty zeszyt, a jak wygląda cała seria komiksowa, miniseria komiksowa Obi-Wan Kenobi? Jest ona w porządku, znaczy się moim zdaniem nie dostajemy tutaj nic przełomowego, nie dostajemy tutaj nic wyjątkowego, coś, co jest bardzo dobrze zapadające w pewien sposób w pamięć. Mamy tutaj do czynienia z szeregiem różnego rodzaju małych elementów, które sprawiają radochę, które dają nam zadowolenie, ale wydaje mi się, że to seria przeznaczona głównie do fanów postaci Obi-Wana Kenobiego. Różnorodność rysunków jak najbardziej na plus, dwutorowa narracja też nie była zła, ale dostajemy dobrego przeciętniaka, dobrego średniego przedstawiciela komiksów gwiezdnowojennych, ale nie coś, co jest w jakiś sposób wybitne, rewelacyjne. Można się z tym zapoznać, ale też nie oczekiwać w pewien sposób czegoś naprawdę wyjątkowego, epickiego. No chyba że jesteście naprawdę fanami Kenobiego, no to wtedy sądzę, że powinniście być dosyć mocno zadowoleni. Tak więc dziękuję wam bardzo serdecznie, moi drodzy, za dzisiejsze spotkanie. Do zobaczenia wkrótce w następnych materiałach i jak zawsze niech moc będzie z wami. Na razie, cześć!